Hej, nie prześpijcie tego! Już dwudziestego ósmego września nad ranem będziecie mogli zobaczyć niezwykle rzadkie zjawisko wielkiego i krwistego księżyca. Następne takie zaćmienie dopiero za osiemnaście lat. W nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego września będziemy mogli zobaczyć całkowite zaćmienie Księżyca. Ostatni raz takie zjawisko widoczne było z Polski w dwa tysiące jedenastym roku, ale to będzie wyjątkowe. Zaledwie pięćdziesiąt dziewięć minut przed maksymalną fazą zaćmienia Księżyc osiągnie perygeum i znajdzie się najbliżej Ziemi w całym dwa tysiące piętnastym roku. Jego widoczna średnica będzie wyraźnie większa. W minionym stuleciu taka sytuacja zdarzyła się zaledwie pięć razy, a następna szansa na zobaczenie zaćmienia podczas tak zwanej superpełni dopiero w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. Zjawisko będziemy mogli oglądać od godziny drugiej dwanaście do zachodu Księżyca, który nastąpi około szóstej trzydzieści rano. W tym czasie zobaczymy pierwszą fazę półcieniową, gdy z perspektywy Księżyca dojdzie do częściowego zaćmienia Słońca i całą fazę całkowitą. Podczas tej ostatniej Księżyc jednak nie zniknie, a zrobi się krwisto-czerwony. Dlaczego? Podczas fazy całkowitej światło słoneczne nie dociera do Księżyca bezpośrednio. Nasz satelita jest wtedy oświetlony przez wyjątkowo rozświetloną na czerwono ziemską atmosferę. To ten sam efekt, który możecie obserwować podczas zachodu i wschodu słońca, gdy przedzierające się przez grube warstwy powietrza światło przyjmuje czerwoną barwę, zupełnie tak jak teraz za moimi plecami. Świecąca na czerwono atmosfera oświetli swym blaskiem Księżyc. Całość tego niezwykłego zjawiska będziecie mogli śledzić na żywo podczas transmisji z Głową w Gwiazdach Live. Nazywam się Karol Wójcicki i jestem popularyzatorem astronomii. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej ciekawych rzeczy o tej niezwykłej nauce, koniecznie zasubskrybujcie kanał na YouTubie i polubcie fanpage z Głową w Gwiazdach na Facebooku.